Cześć, jestem Gadrin i witam w drugim odcinku Gramy w Minez. Mam nadzieję, że zapamiętaliście zasady, bo już drugi raz nie będę ich czytać. Przejdę po prostu od razu do gry. Siema, yellow, hello. Yellow, hello. Dobra. Ukośnik mine z spawn. You are now in the world. Good luck. Jesteś teraz w świecie. Powodzenia. Jak widać, odrodziłem się w trochę innym środowisku niż wtedy. Grałem trochę w tą grę wcześniej, poprzednio. Powiem wam, że bardzo trudno tu przetrwać więcej niż dziesięć minut. Ale postaramy się. Ostatnio to był duży fail. Zobaczcie, co znalazłem tak w ogóle. Tak się, nagada- tak się zagadałem, ale patrzę. <gasps> Ale ile tu jest zombie, nie? Ale jestem Gadrin. Dam sobie radę, dobra. Idziemy, zaraz zabijemy tych zombie. W poprzednim odcinku to był wielki fail, bo po paru minutach grania zaledwie zostałem zabity przez zombie. Tamten gracz, co mnie gonił, chciał mi chyba pomóc, tak mi się zdaje. Ale to tylko takie przeczucie, bo wiecie. Albo nie, może nie. Nawet nie był zombie, nie wiem. Szczerze to mnie to za bardzo nie obchodzi. Przejdźmy po prostu do grania. Mam nadzieję, że teraz przez parę odcinków jeszcze pożyję sobie. Muszę uważać, muszę patrzeć, czy tu... Tam są gracze, dobra. Chodźmy stąd, bo nie będę ryzykować życia. Więc sobie stąd pójdę. Najprawdopodobniej będą chcieli mnie zabić bez ich dwóch. A będą mnie szukali po prostu i wtedy, żebym dołączył do ich drużyny. Aha, mam jeszcze was radę taką. Jeśli ktoś was, e, jeśli ktoś e, was poprosi o... E, o kurde, tam jest kolejny gracz, no nie. Czekajcie, spadam stąd. Pobiegnę, będę musiał biec, bo nie ma innego wyjścia. Tam sobie pójdę. Okej. Jeśli jakiś gracz będzie od was chciał zabrać itemki, na przykład do mnie raz zagadał koleś, mówi, że jest, jest taki sekretny sposób, żeby wygrać, że muszę mu oddać wszystkie swoje itemki. Dla mnie, według mnie to było, to było debilskie, wiedziałem, że to ściema jest, dlatego się na to nie zgodziłem. I dlatego mówię wam, jeśli gracie na Minez, jakiś człowiek poprosi wam o, was o oddanie jemu wszystkich itemków, nie róbcie tego pod żadnym względem. To naprawdę jest po prostu zwykła ściema i chce on od was te itemki ukraść. Nie wiem, jak tu wejść na ten cmentarz. Co to jest? To jest cmentarz, tak? Okej, to nie wiem, jak tu wejść. Spróbuję pójść tędy, może do tej wielkiej... Z tego kościoła, czy to to jest? Nie wiem, nie wiem, czy to jest. Może tutaj się wejść jakoś. Z drugiej strony? Zapewne nie. Okej. Do tego, do tego miasta trudno znaleźć wejście. Z tego, co widzę właśnie. O, ale fajnie to wygląda z tymi zielonymi landrynkami. Okej. A gdzie ty mamy wejść? Wiecie co? Nie chcę się napotkać na żadnych graczy. Ale i tak to pewnie zaraz zrobię. A czekajcie, tu jest, jest pustynia, może na pustynię pójdę. Tam na pewno więcej rzeczy znajdę do przetrwania i więcej graczy. Bo pustynia jest otwarta i widać z daleka, prawda?
No cóż, napiszę coś, może... Może mi powiedzą, ale nie, nie będę pisać, bo będą tylko wiedzieli, że tu jestem, będą mnie szukali. E, bo przecież widać, jak, to, jak ja piszę, to widać tylko na dwieście pięćdziesiąt metrów, więc jak coś napiszę, będą wiedzieli, że jakaś osoba nieznajoma jest w pobliżu dwustu pięćdziesięciu metrów, będą chcieli mnie znaleźć i zabić, dlatego nie będę nic pisać. Będę siedzieć cicho. Jeśli ktoś napisze do mnie coś, raz tak się zdarzyło mi, ktoś mi napisał, czy ktoś tu jest. Ja odpisałem mu tak, on mnie pyta, czy friendly, czyli czy dołączę do jego drużyny, mnie tam pytał różne takie, ale ja mówię, nie, nie, na razie tylko e, o co chodzi w tej grze. Dobra, jak to jest? Aha, bandaże mi pamiętam daję na życie, ale na razie jestem tylko głodny. Na pustyni pewnie szybciej będzie mi się odwadniać ciało, ale nie jestem tego pewien. Tylko że to jest jedno otwarte zadupie z kaktusami. <gasps> Budynek! Pięknie! Może tam coś będzie. Oby tylko graczy tam nie było. Jest jeden zombie, ale tylko jeden zombie. Jeden zombie nam nic nie zrobi. Może tam naskoczyć. Może mięso z niego... <gasps> Czekaj, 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 czekaj. No, może do niego napiszę, może do niego jakoś zagadam. Żeby mnie nie zabijał. Nie, chyba go obchodzi tylko moje itemki. Albo po prostu nic nie odpisze. Może po prostu sobie odejdzie. Tak, dziękuję ci. Dziękuję, naprawdę mi. Naprawdę jesteś miłym graczem. Dziękuję ci, że mnie nie chce zabić. Dziękuję. Jestem ci jeden winny. Nie, nie jestem ci nic winny, ale dzięki po prostu, że mnie nie zabijesz. Czekaj, tutaj powoli się przez nich przebiję, żeby mnie nie... Ale on zawraca! Tylko że oby nie do mnie. On chyba chce, żebym wziął itemki ze skrzyni i wtedy mnie zabije. Oby nie. Oby nie. <laughs> Dobra, wiesz co, wezmę szybko itemki i zacznę uciekać. Zależy w sumie to... O, jest skrzynia, widzicie? O nie! O nie, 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 nie. Jak nie on, to zombie, tak? Dobra. Zaraz zombie też padnie. Spokojnie, spokojnie, spokojnie. Nic zombiego nie wypadło, dobra. Skrzyni, co tu mamy? O! Mam jedzenia, dobra. Przyda się. I zombie też się napotkał tu gdzieś. Czekajcie, wezmę ja... Co jabłka nie wziąłem? Lagi. Co za... A! Ojeja, troszkę się tutaj zdziwiłem. Mi zombie... U, co ty? Zbugowany zombie mi się tu znalazł. Ojeju, ale chyba mnie znaleźli, chyba mnie cała horda ich goni. Dobra, nieważne, zjedzmy sobie to jabłuszko. I bandaż sobie załóżmy na siebie, bo wiecie, o co chodzi. Dobra, zjem to. Cóż, zacząłem się, ale to nic, tam jest druga skrzynia, może coś cenniejszego znajdę w niej. Mm, o! Ja, druga skrzynia! Pięknie. Trzecia w sumie, teoretycznie.
O, no nie, nie chcę cukier zjadłem. Dobra, ale przyda nam się prędko, żeby st- szybko stąd spierdzielić. Auć, <laughs> auć. Buty założę, wiecie? To się na pewno przyda. I <gasps> to jest skrzynia. A! Nie, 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 tylko mnie nie zabijaj, błagam cię. Błagam cię. Dobra, spadam stąd. Spadam stąd, spadam stąd, tak żeby mnie tylko nie znaleźli, znaczy nie złapali. Ale tu zaraz wrócę, wiecie? Tylko co z tym? Nie wiem, mi się w ogóle życie nie regeneruje. Kurde, zaraz mnie... Dobra, nie, nie widzą mnie już. Uff, trochę się zmęczyłem. Mam slowness na pięć sekund. Co to jest? A, już nieważne, dobra. Tam jakieś jeszcze inne było coś. Czemu mi się życie nie regeneruje, tak się zastanawiam. Czekaj, może jestem odwodniony, dlatego. Okej, napiłem się, jestem sto, mam dwadzieścia tego. Ale życie ciągle mi się nie regeneruje. Muszę sprawdzić, co jest na tej skrzyni, bo jestem strasznie ciekawy, tylko nie wiem, czy te zombie nie zabiją. Zaryzykować, czy nie? Nie, wiecie co, chyba pójdę sobie. Nie warto ryzykować. Chociaż mam bardzo mało życia. A to mogło być coś bardzo cennego, co mogłoby mi uratować życie. No cóż, muszę teraz uważać, żeby nie, nie napotkać się na żadnego zombie, bo może mnie to kosztować życie. A wiecie, ja chcę jak najdłużej to przetrwać. A, dowiedziałem się też, żeby się bezpiecznie wylogować, mogę napisać ukośnik logout, albo prawym przyciskiem myszki teraz nacisnąć i tym okiem. Wtedy wyloguję się i nikt nie będzie mógł mnie zabić. Jeśli natomiast się normalnie wyloguję, chyba ciągle będę w świecie przez, przez jakiś czas. Każdy będzie mnie widzieć i będzie mógł mnie zabić, ale to jest takie przeczucie tylko. Nie wiem dokładnie, jak to działa. Wiem tylko, że wiem tylko jedno, wolę lepiej się tym wylogować o, okiem. Chodź do tego budynku, może tam nie będzie tyle zombie. Oby w ogóle nie było, bo najprawdopodobniej zginę, jak jakiegoś spotkam. A ciekawe, czy mogę z tym coś zrobić, bo nie pamiętam już. Nie. Nie mogę tego zjeść. Wiecie co, nie będę podskakiwać lepiej, bo to marnuje mi trochę głodu. Będę po prostu chodzić po tych schodkach, to najbardziej będzie się opłacało tak. Dobra. Mam tutaj zniszczony kapitol jakiś. Nie wiem, co to jest. Ale tu żadnych skrzynek nie widzę. Zombie też na szczęście, nie? Czekajcie, tu jest coś, nie. Tutaj może na dole, to jest jakaś dziura, ale tu nic nie widzę. Czekajcie, tu też nic. Wiecie co, nie będę nawet próbować ten. O! Skrzynia! Jest! Jabłuszko! Jest! Mam, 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 mam. Pycha. <gasps> Życie mi przywróciło, dobra. To bardzo dobrze. Czyli jest znak, że jakoś można przywrócić sobie życie. I chyba wiem, jak to działa. Jeśli, jest, jeśli mam pełne, pełn, jeśli jestem pełny, pełnie najedzony i zjem coś, to dodaje mi wtedy życia. Tu mam kolejne... O! Nożyczki! Nie pamiętam po co, ale nożyczki, to, to jest dobrze. One chyba są potrzebne do robienia... Coś, coś z bandażami one są, wiecie? Tu się schodziło, tutaj są schody. Dobra, nimi zajdę. Okej, tam jest kolejny budynek. A to ten budynek, w którym byłem, tak? To nie, to nie idę tam.
Będę sobie teraz podróżować tędy. Będę... Nie, nie będę szedł po drodze, to nie jest dobry pomysł. Czy w sumie jest chyba dobry pomysł, nie wiem. Będę szedł... O, tam jest kolejny budynek, tam na pewno też coś znajdę. Tam się świeci, ale chyba nie ma tam żadnych graczy. Mam nadzieję, że nie będzie żadnych graczy. Ciekawe, czy można wziąć z skrzynki coś takiego jak torcza i położyć go. To było ciekawe. Można by było zaznaczyć sobie te jakieś rzeczy. Fajnie było, jakby w ogóle można było torcze rozwalać, czy coś takiego. A! Nie! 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 Ty gnoju! Zginąłem. Wziął mnie od tyłu, no co za cham, nie wierzę. Przetrwałem dziesięć minut, nawet nie dziesięć, dziewięć minut przetrwałem. O, lepsze to niż nic, eh? Postaram się dołączyć. Dobra, nie będę teraz przedłużać odcinka, więc yy, będę kontynuować, jak znajdę serwer. Dobrze, jestem, powróciłem. E, jeszcze raz idziemy. Mam nadzieję, że teraz dłużej trochę przetrwam. Tamten koleś naprawdę wkurzył. Dobra, gdzie... No ile... Jestem znowu w tym samym miejscu? Znowu jestem w tym samym e, terenie? Nie wierzę w to. Dobra, e, lasek. Okej, może tu gdzieś będzie droga. On tylko się na nikogo nie napotkał. Nikogo wrogiego. A ja. No, no, trochę mnie wkurzył ten kolej to bardzo, bo pierwszy raz miałem szansę przetrwać dosyć długi czas, ale nie. Nie, ten mnie musiał zabić. Bo kurde nie mógł wytrzymać, tak? Bez zabijania. Gnój. Dobra. Zombie! Trzy zombie! Nie! Oj! Zwolnij trochę. Okej, ten mnie jeden zauważył, ale tylko jeden, spoko. Jeden, jeden mogę sobie poradzić, jestem Gadrin, z jednym to... Wiecie, okej, zauważył mnie. Usłyszał teoretycznie. No nie! Co to za gnój? Dobra, ale chyba mnie nie będziemy bić. Dobra. No, bije mnie! Bije mnie! Chcesz się bić? Chcesz się bić? Nie radzę, bo wiesz, ja jestem pro P V P, nie? Nie radzę, nie radzę, nie radzę się ze mną zaczynać. O! Zamienił się w zombie, co za gnój. Widzicie, jak to jest? Teraz mnie trzech zombie bije. Aj! Krwawie! Nie! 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 Uciekać! Uciekać! Jest, poradzę se, poradzę se, poradzę se, poradzę se. Nie, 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 nie! Jeden zginął, drugi zginął i, i trzeci, trzeci, trzeci! Jest! Jest, zginęli. Jest! Udało mi się. Jestem pro! Zabiłem gracza i dwóch zo- i trzech zombie. Ja! Uff. Dobra, tu jest dużo graczy dookoła, bo słyszę, gadają. A to nie jest dobrze. Ale jestem teraz, kurde, zraniony, no nie. Muszę coś zrobić, bo byłem teraz po ciężkiej walce, ale jestem pro, normalnie nie wierzę. Koleś chciał mnie zabić, chciał się popisać, mówię, jestem hardcorem! Ale nie. Nie, ze mną sobie nie poradził.
Bo to ja jestem hardcorem. Przecież grałem, nagrywałem hardkorową serię. Zginąłem na drugim odcinku w drugim sezonie. <laughs> Tam jest zombie. Dobra, chyba zejdę trochę ze... Albo nie. Dobra, muszę się śpieszyć, muszę coś szybko znaleźć. Tak, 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 jeśli mi się zacznie po drodze? Nie, spoko. Nie zauważy mnie, to jest niemożliwe. Za daleko jest. Muszę się rozglądać, wiecie? Patrzę, czy nikt mnie nie goni przypadkiem. Najwyraźniej nie. Okej, ale nie, mógł się do mnie naprawdę nie zaczynać ten koleś. Aż mi trochę go żal. Ja, ja jak kogoś napotkam, to nie będę go zabijać. Mówię wam poważnie, nie. Chyba, że mnie wkurzy ostro. Wtedy. Tak jak ten na przykład. Kurde, myślę, że jest taki fajny, bo zabija graczy. Gdyby tylko wiedział, że ja jestem taki silny, to by uciekał. Wiecie co, to jest w sumie dobry sposób. Na przykład chodzisz tak, chodzisz sobie w takiej e, zbroi skórzanej z drewnianym mieczem, ktoś do ciebie podchodzi, zmieniasz na diamentowy miecz, tylko szybko ty, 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 i lecisz na niego, nie? No będzie, zrobią się ciepło w gaciach. O, tu jest domek, tu musi coś być. Tylko razem z tym, co tam będzie, będzie na pewno jakiś zombie albo gracz. A niestety nic nie ma, więc nie ma się o co martwić. W tym przecież jest o co się martwić, ponieważ nic nie ma. Trochę skomplikowana, skomplikowana logika, ale mam nadzieję, że trochę to pojmiecie. No dobra, chwaliłem się już moim nowym skinem, prawda? Eee... Hello. Hello, how are you? Look at my white eyes and my white mouth. And I have emeralds on, emeralds on my knees and I have uh, gold all over myself. And uh, I'm awesome, you know? No, taki popis angielskiego razem z moim nowym skinem, którego już pokazałem w tamtym odcinku. Ale to czego będę wam w każdym odcinku go pokazywał, bo jestem niesamowity. Ale jestem też arogancki, z tego co widać. No cóż, tacy ludzie są. Tacy już ludzie są na świecie urodzeni. Ja niestety nie wstydzę się mówić takich rzeczy, po prostu mam o sobie... O, nie, czekajcie. Nie jestem arogancki. Mam po prostu sobie dobrą ocenę. A to jest dobre, to jest dobra cecha. Bo to jest esencjalne, żeby mieć o sobie dobrą ocenę, bo jakby jest taki zdołowany, ciągle chodzić, a ja jestem w tym, a jestem beznadziejny w tamtym, to daleko nie zajdziecie w życiu. Posłuchajcie mnie, to jest naprawdę. Byłem w tym miejscu, pamiętam. Tu gdzieś była skrzynia. Chyba. A może nie było? Nie wiem, tak czy inaczej tu możliwe, że był zombie, a może nie było. Nie wiem, tak czy inaczej zaraz sprawdzimy to. <laughs> I tu chyba też było wejście na górę. Jest. Ale nie jestem pewien, czy to była skrzynia. Nie, chyba nie było właśnie skrzyni. No cóż, trochę sfailowałem, ale chodźmy do tego miasta. Tutaj dużo rzeczy było, prawda? Prawda, już ja wiem. Już ja wiem, jaka jest prawda ode mnie. Dobra, tu są zombie. Tu była skrzynia w tym domku, pamiętam. W tym domku była.
Tam jest gracze, tam, tam jest, tam jest gracze, dokładnie tak. Tam jest gracze, okej. Jest! Mleko mam! One cię leczą od różnych e, zakażeń, takich rzeczy, jeśli się nie mylę. Tu powoli będę szedł. Wiecie co, jak tak chodzę, to mnie gracze wtedy nie widzą z daleka. To też jest plusem, ale... O, dobra. <gasps> Tak! Tak! Tego mi, co, czego mi było trzeba. Bandaż. Proszę państwa. Proszę państwa. Tu gdzieś była też skrzynia, jeśli się nie mylę. Ale ryzykuję teraz. Gdzieś się... Dobra. Eee, tutaj muszę powoli chodzić, bo tu na pewno roi się od graczy. Którzy tylko chowają się i kampią. O! Ten zombie już kogoś zauważył tam. A może nie? Może tylko sobie tak biega. Tam ktoś jest. Kurde, spadamy stąd. <gasps> Muszę gdzieś schować. Dużo tu jest graczy, widzę. Tu się schowam, skampię na niego. Jak tu przyjdzie, czekaj, wypiję jeszcze sobie wodę. Dobra. I kampimy. Ten odcinek będzie chyba trwał dwadzieścia minut, chyba. Nie wiem. Postaram się tyle. Dobra, idzie tu, ale może mnie nie widzi, bo ja klękam, tak? Klękam? Muszę zobaczyć, czy klękam. Oj, wstałem na sekundę. Dobra, nie mogę zobaczyć, bo trzymam shift, nie mogę wtedy nacisnąć F pięć. Bo ja jeszcze naciskam F, F M. O nie. Cii, może mnie nie zauważy. O nie. O nie. O nie. O nie. Uff. O. On, on mi nic nie zrobi, spokojnie. Dobra. Wszyscy są okej tutaj, spoko. E, nic mi nie zrobią, jak widać, są dosyć przyjaźni ludzie. E, dobra, chodźmy tutaj do tego domku, może tu coś znajdziemy. I spadamy stąd, tak na wszelki wypadek, czekajcie. Manor of trzy... Nie wiem, co to pisało. Ehm, skrzynia może? Maybe, come on. Nie, nie skrzynia? Dobra, nie to nie. Wasz wybór. Schodki na dół. A to oznacza, że nie będzie skrzyni. Dobra. <laughs> Może stąd już pójdę, wiecie, tylko muszę znaleźć coś do jedzenia. Bo umrę z głodu, a tego nie chciałbym. Przynajmniej to są przyjaźni gracze, to jest najlepsze, bo nie zabijają mnie chyba. To zależy od gracza, nie? Może po prostu wiesz. Inni gracze są silni, jestem słaby, a tylko jednego takiego spotkałem, który jest dobry, a reszta są źli, tylko że boją się tych lepszych. Też się może tak zdarzyć, ale jak zobaczą, że mnie nie zabili, to może nie zabiją mnie, bo będą się bać, że jestem ich przyjacielem. Trochę to skomplikowane, ale mam nadzieję, że trochę to rozumiecie. Bo trochę szybko mówię, prawda? Za co przepraszam, po prostu takie, takie mam w genach już. Jestem szybko mównikiem. No, jeszcze mi się Minecraft zacina do tego. Diego.
Okej. Mm-hmm. O! O, no proszę ciebie, no bardzo, no. No, okej. Jeszcze tylko, jeszcze tylko spodenki i będę miał już secik. Yy, doskoczę tu? Nie. <laughs> Lepiej wolę nie ryzykować. Dobra, schodzimy na dół. Nie tędy, tędy. No, co jest? To którędy w końcu? Zdecyduj się. Ech. Dobra. Ale do jedzenia ciągle nic nie znalazłem. A robi się ciemno. Kurczę. To dopiero dylemat, prawda? Chodźcie tędy. Tutaj znaczy. Może tu coś będzie. Lepiej, żeby zombie mnie żadni nie widzieli, bo będzie źle. Skrzynia. Ciekawe co jaki czas w skrzyni pojawiają się nowe przedmioty. To się też przyda, żeby e, odstraszyć od siebie zombie. Znaczy, żeby ich przyciągnąć w inną stronę. A. Nie wydaje mi się, żeby to coś było cennego, więc stąd idziemy już. Wyjdźmy stąd. Wiecie co, może tak na wszelki wypadek się vloguję, ale to pójdę sobie stąd. Nie chcę już tu nic ryzykować, ale nie, dobra, tak mnie to wciąga. Znaczy nie wciąga, tylko tak mnie kusi, żeby przyjść i tu coś zdobyć jeszcze lepszego, cennego. Muszę, dobra, nie wychodzę stąd, dopóki nie znajdę czegoś do jedzenia, żeby sobie życie nie zregenerować, bo, znaczy, żeby sobie życie zregenerować, bo jak widać mam troszkę mało życia i wszystkiego. O! Nie! Co za niefortunność. No... Chyba nie będę tego ryzykować, wiecie? Tego skoku. A może powinienem? Może tam coś będzie cennego? O! Jest! Jest! Doskoczyłem. Pro parkour, proszę państwa. O, jest skrzynia, którą już otwierałem. <laughs> Tam są kolesie z żelaznymi zbrojami. I im nie można ufać. I im ufać nie można. Dobra, chodźmy tu. Mm. Tu na dole może coś jest? Może tak troszkę tak, nie? Ani, no dobra. Nie, to nie. Gdzie tu jeszcze nie byliśmy? Tam dalej nie byliśmy, ale nie wiem, czy tam... A co tam? Idziemy na hardcore, najwyżej zginę. Pff, co tam? <laughs> Nie chcę zginąć, ale... Jak, jak mus, to mus, nie? O! Tego, co szukałem, patrzcie. Najpierw zjem sobie to. Nie, najpierw zjem sobie to zgniłe. Eee, tak, żeby tylko zregenerować sobie trochę głodu. O! Nawet, nawet się nie zatrułem. Pięknie. Dobra. Dobrze jest. Już się czuję trochę bezpieczniej. Ale dobra, jeszcze tylko... Nie chcę stąd iść, to jest tak fajnie i miło. Tylko nie wiem, czy mnie zaraz nie zabiją, to jest najgorsze właśnie. Wiecie, o co chodzi. Dobra, ostatnia skrzynia, ostatnia. Przedostatnia. No nie, nie chcę sobie wyrzucić. Nie, nie mogę. Nie wierzę, że to wyrzuciłem. Dobra, teraz się boję, idę stąd. Nara, spadamy stąd.
Nie chcę mieć tu z nikim e, do czynienia, z kim nie chciałbym mieć do czynienia, bo... To są schody czymś? Tak, schody są! Pięknie. Szybkie wyjście z miasta. Dobra, nie muszę się już martwić, bo wychodzę. To już jest koniec. Nie ma już nic. O nie! Znowu kradnę prawa autorskie. Hop! O, nie! Nie sądziłem, że stracę na tym życie. Ah. Dobra. No to dziękuję za oglądanie. Teraz się wyloguję, bo jestem bardzo niepewnie. E, dziękuję za oglądanie. Zachęcam was do oceniania, komentowania oraz subskrybowania. E, w następnym odcinku oczywiście dalej będę żyć, co jest najlepsze. <laughs> Cieszę się, więc biorę oko. Patrzcie, jak to będzie działało. Czekajcie, nie to. piętnaście sekund, dobra, muszę poczekać piętnaście sekund. Przez ten czas chciałbym także was za, e, zachęcić do dawania mi różnych e, wyzwań w komentarzach. Wiecie, tak jak już tłumaczyłem na hardkorze, jeśli nie wiecie, o co chodzi, obejrzyjcie hardcore. Dziękuję za oglądanie, do zobaczenia.